Dawno temu, kiedy w okolicy mało było jeszcze osad ludzkich, za to cały teren pokryty był puszczą i bagnami, książę organizował polowanie. W pogoni za zwierzyną myśliwi rozproszyli się. Od orszaku odłączyła się także księżna, również biorąca udział w polowaniu. Straciła orientację i nie potrafiła odnaleźć drogi powrotnej ani też reszty myśliwych, którzy zresztą właśnie organizowali poszukiwania zaginionej. Czas upływał nieubłaganie i zaczęło się zmierzchać. Koń spłoszony przez wilki, których w okolicy było mnóstwo, poniósł księżniczkę w stronę bagien obelnickich. Przestraszone zwierzę, szukając ratunku przed drapieżnikami, rzuciło się na oślep w mokradła, gdzie utonęło. Księżniczce cudem udało się wydostać z topieliska na brzeg. Tu jednak czekały na nią wygłodniałe wilki. Przerażona kobieta zaczęła się modlić, prosząc Boga o ocalenie życia. Jej modlitwy widocznie zostały wysłuchane, gdyż w tym momencie została dostrzeżona z pobliskiego pagórka, gdzie urządzili sobie punkt obserwacyjny szukający jej myśliwi. Księżniczka została uratowana. W podzięce zaś za uratowanie życia postanowiła na miejscu, z którego ją dostrzeżono, wybudować kościół i klasztor. Była bardzo bogata i stać ją było na tak hojną fundację, jednak rządcy, którym zleciła budowę, ograniczyli się jedynie do budowy kościoła. Nowej parafii nadano imię świętej Barbary. Takie było życzenie księżniczki, która tak właśnie się nazywała.